Jest jeszcze również druga bardzo miła okazja. Szanownemu panu Stanisławowi Kamińskiemu serdeczne gratulacje i wyrazy uznania za zdobycie złotego medalu w Międzynarodowych Otwartych Mistrzostwach Japonii Weteranów w zapasach w stylu wolnym. Wyrazy podziękowania za ogromną wkład w promocję powiatu mrągowskiego na arenie międzynarodowej oraz życzeniami kolejnych sukcesów sportowych i w życiu prywatnym. Panie Stanisławie. Proszę oczywiście, proszę oczywiście. Pan Stanisław Kamiński, nasz mistrz.
Bardzo dziękuję, że zostałem tutaj zaproszony już po raz kolejny, bo w ubiegłym roku również zostałem wyróżniony przez Radę Powiatu za zdobycie tytułu Mistrza Świata w Las Vegas. Teraz ten turniej w Japonii był też bardzo ważny, bo to był turniej ogólnojapoński, Międzynarodowe Mistrzostwa Japonii. Turniej był objęty patronatem cesarza Japonii i pojechaliśmy we czterech reprezentantów Polski. Każdy z nas zajął pierwsze miejsce i w nagrodę za to wyróżnienie, bo Japończycy bardzo szanują, jeżeli ktoś indywidualnie w jakiejś dziedzinie jest dobry, zostaliśmy zaproszeni do Ministerstwa Sportu Japonii. Tam przyjął nas pan minister, był prezydent Federacji Zapaśniczej, zjedliśmy wspólny lunch, rozmawialiśmy o sporcie, olimpiadzie i tylko bardzo żałuję, że nie miałem materiałów promocyjnych z naszego powiatu, bo naprawdę bardzo by to było dobrze przyjęte. Jeszcze raz dziękuję za wyróżnienie.
Gratulujemy. Mikrofon.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Stanisławie, mam zaszczyt odczytać i wręczyć Panu list gratulacyjny od Pana Wojewody Warmińsko-Mazurskiego, Pana Artura Chojeckiego. Szanowny Pan Stanisław Kamiński, Szanowny Panie Stanisławie, z uznaniem i satysfakcją odebrałem wiadomość o zdobyciu przez Pana złotego medalu na Mistrzostwach Świata w zapasach w odległej Japonii. Proszę przyjąć z tej okazji moje szczere gratulacje i wyrazy szacunku. Jedynie bardzo ciężka, trudna i pełna wyrzeczeń praca daje najwyższe wyniki, a zdobyte osiągnięcia wyjątkowo promują województwo warmińsko-mazurskie, dostarczając przy tym niezapomnianych przeżyć i wielkich emocji. Jestem przekonany, że Pana zapał, talent i wytrwałość w najbliższej i dalszej perspektywie nadal będą rozsławiać nasz region zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej.
Przyłączając się do wszelkich słów życzliwości i sympatii, życzę dalszych sportowych sukcesów oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Niech wytrwałość, konsekwencja, a także zwykła ludzka życzliwość towarzyszą Panu w codziennej pracy. Z wyrażami szacunku Artur Chojecki. Gratuluję Panie Stanisławie, jesteśmy dumni z tego, jako radni, jako mieszkańcy powiatu, że Pan <clears throat> naprawdę zdobywa wielkie sukcesy i z tym jest nam bardzo miło. No, także szczęśliwość złożyło, że są nasi samorządowcy, prawda? Gdyby nasi samorządowcy tak ładnie i pięknie robili i działali jak Pan Stanisław, byłbym naprawdę w niebo wzięty. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz gratuluję Panie Stanisławie.
Może nie teraz, panie burmistrzu. Na pewno będzie taka możliwość. Czy ktoś jeszcze?
Ja
A to proszę o spokój. Proszę o spokój. Proszę podtrzymać nerwy na potem.
Ja również, panie Stanisławie, mam list skierowany od pani senator Kopiczko. Szanowny pan Stanisław Kamiński, pragnę złożyć najserdeczniejsze gratulacje i przekazać wyrazy uznania dla pana talentu, wytrwałości i ducha sportowego w związku z sukcesem sportowym ostatnich dni. Złoty medal na Międzynarodowych Otwartych Mistrzostwach Japonii Weteranów w zapasach w stylu wolnym w dywizji F kategorii do 130 kg, które odbyły się w styczniu bieżącego roku w Tokio. Tak wspaniały wynik zasługuje na słowa podziwu. Myślę, że zdobyty tytuł jest wspaniałą nagrodą za prawdziwie sportową, niezłomną postawę, której wielu mogłoby nam od Pana się uczyć. Jestem przekonana, że jeszcze wielokrotnie będę się cieszyć z Pana zwycięstw, a liczne sportowe emocje będą źródłem narodowej dumy i radości Polaków. Życzę Panu wytrwałości i kolejnych sukcesów. Z wyrazami szacunku senator Rzeczypospolitej Polskiej Małgorzata Kopiczko. Proszę, proszę bardzo. Gratulacje.
Jeszcze jeden list gratulacyjny, panie Stanisławie, od pani poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pani Iwony Arendt. Odczytam. Szanowny panie, serdecznie gratuluję złotego medalu na Międzynarodowych Otwartych Mistrzostwach w Japonii Weteranów w zapasach w stylu wolnym w dywizji F w kategorii do 130 kg, które odbyły się w styczniu bieżącego roku w Tokio. Bardzo się cieszę, że udało się panu osiągnąć kolejny sportowy sukces i dołożyć następny tytuł do pana bogatej sportowej kolekcji.
Dziękuję za godną reprezentację Polski i naszego regionu Warmii i Mazur na mistrzostwach. Życzę Panu utrzymania dobrej formy i kolejnych udanych startów w nadchodzących zawodach, a także wiele satysfakcji z imponujących zapaśniczych osiągnięć. Podpisano pani poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Iwona Arent. Dziękuję.
Taką historyjkę z wyjazdu do Japonii. Dzień po zawodach zwiedzaliśmy bez przewodnika, bo byliśmy tam sami, ogrody cesarskie i w trakcie zwiedzania patrzymy, podjeżdżają dwie limuzyny z polską flagą. Szok, tyle 10 tysięcy kilometrów od domu. I zobaczyliśmy, że wychodzi pan premier Morawiecki i w grupie ochroniarzy był akurat jeden uczeń naszego, mojego kolegi, który był ze mną w Japonii, pana Zdziśka Brzozowskiego. On prowadził w Sopie zajęcia samoobrony i właśnie ten jeden ochroniarz go poznał. Poprosił, żebyśmy chwilę odczekali, bo zapyta pana premiera, czy nie chciałby z nami się spotkać. No i premier wyraził zgodę. Podszedł do nas, przerwał tą oficjalną wizytę, podszedł do nas, złożył nam gratulacje, pogratulował osiągniętego wyniku, bo tak jak mówiłem, wszyscy zdobyliśmy złote medale. No, wspólne zdjęcia, telewizja i to był taki jeden akcent, bo 10 tysięcy kilometrów od domu i spotkaliśmy się zupełnie przypadkiem. Także <laughs> dlatego chciałem się z Państwem tym podzielić. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że następnym razem zadbamy o to, żeby pan pojechał z materiałami promocyjnymi powiatu mrągowskiego, ale to tylko taka mała prośba, żeby pan ewentualnie poinformował, że gdzieś pan jakiś tam wyjazd w jakimś kierunku ma, to wtedy będziemy w kontakcie. Proszę, pan radny Maksymow, słucham.
Panie Przewodniczący, chciałbym, jeśli Pan pozwoli, w kilku zdaniach przybliżyć postać Pana Stanisława, ale to będzie tylko kilka zdań. Myślę, że w niczym to nie przeszkodzi.
Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie.
Bo Stasiek jest bardzo skromną osobą, dlatego o sobie tutaj nic nie powiedział, a jest takie dzisiaj wielkie gremium, to warto może by było, żeby Państwo bliżej Staśka poznali, ale naprawdę będzie tylko kilka zdań. Chciałbym wszystkim powiedzieć, że Stasiek wywodzi się z Sochaczewa, tam zaczynał karierę sportową od rugby, uprawiał rugby. Był to klub Orkan Sochaczew, a później zaczął trenować zapasy. Kilkadziesiąt lat temu przyjechał na Mazury i tutaj został. I wtedy się poznaliśmy i zaczął prowadzić zajęcia z dziećmi, z młodzieżą w takim klubiku, którego jestem współzałożycielem i prezesem do dzisiaj. I te zajęcia prowadzi Stasiek od 32 lat, bo od 1998 roku do dzisiaj te zajęcia prowadzi. Dzisiaj mówimy tylko o jego sukcesach osobistych, sportowych, <clears throat> ale on tych Sukcesów sportowych jego wychowanków jest bardzo sporo. <clears throat> Jego wychowankowie naszego klubu są reprezentantami Polski. Stasiek, wychowując do pewnego wieku zapaśników, ma bardzo dobre kontakty z takim klubem Chełm, Gryf Cement Chełm, i tamte dzieci chodzą do Szkoły Mistrzostwa Sportowego i tam kontynuują swoją dalszą karierę zapaśniczą. Wymienię nie wszystkich, bo to jest kilkadziesiąt osób, już jest to kilka pokoleń, ale w kadrze Polski startowała Beata Fedorowicz i Alicja Piersa, tam również trenowała Wioletta Giers, Michał Giers, Mateusz Abramczyk. Naprawdę można by było wymieniać bardzo wielu wychowanków naszego klubu, dlatego chciałbym, żebyście Państwo wiedzieli, że nie tylko sam uprawia zapasy, ale tą swoją pasję, tę swoją zawziętość, dyscyplinę, no, przekazuje swoim wychowankom, a ich jest naprawdę bardzo sporo, dlatego również bardzo się cieszę, że mam przez tyle lat, kilkadziesiąt lat przyjemność ze Staśkiem współpracować, w jakiś sposób trochę mu pomagać, ale głównie to jest jego zasługa, bo on tam na tej macie, na sali, w Nawiadach zostawia sporo serca, a wszystko to z korzyścią dla dzieci i młodzieży, dla naszego powiatu, bo to są nie tylko dzieci z gminy Piecki, ale również z innych miejscowości. Dziękuję bardzo i Stasiu gratuluję Ci bardzo.
Można
Dziękujemy bardzo za przybliżenie sylwetki. Jeszcze raz gratulujemy. Proszę pana Antoni Karaś.
że z tego klubu Sochaczew wywodzi się złoty medalista Igrzysk Olimpijskich Rzymu Ireneusz Paliński. Wszystkiego dobrego. Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo.